Szczyrk, Beskidy. Jesteśmy w hotelu Gronie, ale mam tutaj Wojtka Tuleję z TYGU i rozmawiamy na bardzo ciekawy temat. Made in China, że tak powiem. Ja zrobię takie małe wprowadzenie. Temat nie jest przypadkowy, bo tematem produkcji w Chinach i w ogóle produkcji Made in Poland, Made in China zajmujemy się od dłuższego czasu. Wojtek jest specjalistą od ciuchów, produkuje je w Chinach, a ja chciałem o to spytać, dlaczego? Więc zacznijmy od tego TYGU, ciuchy. Kiedy w ogóle powstał pomysł na produkcję ciuchów? Ile to już lat?
No, lat jest kilka. Cześć wszystkim. 2007 rok, jak dobrze, 17 rok, sierpień. Szybka akcja, szybka decyzja. Jak wiecie wszyscy, cała scena się rozwija. Rynek TYGU nie jest moim jedynym zajęciem. Wszyscy coś robią z rowerami, to ja też zrobię. Ja z wykształcenia jestem projektantem samochodów,
O, tego nie wiedziałem.
więc ja chciałem projektować ramy.
<laughs>
Jest dużo rysunków, jest dużo, nawet jakieś proste modele 3D. Chciałem mieć własną markę rowerów, ale to za duży temat, więc stwierdziłem, że zaczniemy może tak powolutku, może ciuchy, nie? I co? Odpaliliśmy, no nie było to jakaś wielka filozofia. Ja o ciuchach nie mam za dużo, wtedy nie miałem za dużego pojęcia.
Mhm.
Sam nie jestem osobą strojącą się i chodzącą do galerii raz na 10 lat, jak muszę. No ale coś trzeba było zacząć, nie? Więc jakieś takie ciuchy, akcesoria i coś takiego małego. Pomysł był, nazwa w ogóle od imion dzieci, Tymek i Gutek. Potem, no i tak to wystartowaliśmy. Duża życzliwość różnych ludzi z branży i chyba z Red Bulla, jak dobrze pamiętam, że były jakieś wywiady. Rozkręcaliśmy to. Początkowo szycie było koszulek w Polsce, tutaj w Bielsku. Spodenek nie było nawet szans. Miałem jakieś, wysyłałem zapytania, nie było nawet szans.
No właśnie, ale
I wystartowaliśmy.
młody przedsiębiorca,
<laughs> No, już taki nie młody, no.
jakby to podejście takie na zasadzie to produkcja lokalna jest modna już od kilku lat, jakby takie wracamy z produkcją do Europy, ludzie lubią podejście
Stek bzdur. Przepraszam, wejdę słowo, ale to stek bzdur.
patriotyczne, no właśnie, ale ty jakby zakładając firmę właśnie zetknąłeś się z rzeczywistością. Nie da się, no właśnie mówisz, wysyłałeś zapytania do szwalni, żeby zrobić spodenki. Na czym polega problem?
Tak, tak.
Czy oni ci zamówili zaporowe ceny, czy w ogóle nie byli w stanie technicznie tego zrobić? Bo ja tego nie wiem.
Są Dwie odpowiedzi na to pytanie. Technicznie, że prototypowanie, czyli, no bo wiadomo, chcemy coś własnego mieć, nie?
Mhm.
Więc cały ten krój, prototypowanie, czas i olbrzymie koszty. Żeby tutaj nie ściemniać, nie wiem, jakie są teraz stawki, ale wiele lat temu, żeby w Łodzi zrobić własną rękawiczkę, a wiecie Państwo, prototyp to jest tylko jedna, prototypów potrzebujemy wiele, nie?
Mhm. Mhm.
To było około 3000 zł, plus około miesiąca do dwóch w ogóle zrobienie czegoś takiego.
Okej. Okej.
Ja jednocześnie próbowałem wiele różnych źródeł informacji. Ku mojemu zaskoczeniu ci producenci z Chin, szukanie ich było czysto przez internet, producenci z Chin nie robili żadnych problemów.
Okej.
I tutaj pierwsza uwaga była taka, że żeby produkować w Chinach nie potrzebujemy tysięcy sztuk na start. Nie?
Mhm.
Byłem zaskoczony, że 100 sztuk nie ma problemu. Oni taką barierę, wydaje mi się, około 100 sztuk, 100 par, czy no, ta cyfra 100 była do każdych innych działów. No ale jednak, bo chciałem jednak robić to w Polsce, wiedziałem, że spodenki musimy Chiny, w miarę gotowe wzorce poza usprawnieniami jakimiś i naprawdę 100-150 sztuk był ten minimalny koszt.
A nie dało się zrobić tak na rympał, dać spodenek Foxa w Polsce jakiejś szwalni, powiedzieć, no są fajne i zróbcie mi to samo?
Dało się. Chcemy skopiować, usprawnić, da się to robić. Tylko słuchajcie Państwo, mamy po pierwsze, żeby to realnie spiąć, to jest 30-60 dni. Nie?
Okej.
Ktoś musi się tym zająć. Dzisiaj przy hiperpodaży pieniędzy w naszej tej całej Europie, w Stanach, nie jest sztuką już coś zrobić, tylko ktoś musi się tym zająć. Wiecie, musimy się tym zająć.
Okej.
Znaleźć osobę, żeby ją oderwać od bieżących prac w Polsce, a ona jest zaangażowana do pracy, żeby utrzymać zakład, ZUS-y, wszystko, jest moim zdaniem niemożliwe.
Mhm.
Ja nie mówię, że się nie da. Byłoby wspaniale robić wszystko. Uważam, że nie ma co zbierać. W Europie nie ma co zbierać, bo ja czasami jeszcze robię odpytania, na przykład teraz weszliśmy w okulary i odpytałem kilka takich, chcieliśmy robić okulary dziecięce, które się nam udało, ten model Punk, żeby zrobić matrycę w Europie. Koszty są duże, ale mówiąc na skróty, nawet jeżeli dzisiaj mielibyśmy podobne koszty w Europie, i tak produkowałbym w Chinach, z uwagi na przykład na kulturę pracy. A to jest temat tak szeroki, że musielibyśmy z 2-3 godziny o tym gadać.
Okej. Czyli rozumiem, dobrze, czyli rozumiem, że Chińczycy w międzyczasie po prostu przygotowali takie zaplecze, że wystartować jest tam łatwiej.
No. Jest łatwiej wystartować, jest łatwiejszy kontakt.
Wiecie, ja ani razu jeszcze tam nie byłem. To się odbywa przez WhatsApp.
Okej. No dobra, <laughs> okej, dobra.
I oczywiście początki TYGU były błędy wieku dziecięcego, gdzieś jakieś pękające zamki, ale naprawdę to da się wyeliminować. Nie?
Mhm.
To naprawdę da się wyeliminować, jeżeli tylko ludzie dają nam ten cały feedback, odbijają maile i komentarze, ale takie prawdziwe. Ja to wszystko widzę, to jest wdrażane. Ja to wysyłam bezpośrednio te zdjęcia tam, oni to widzą, jest to momentalnie wdrażane.
Ile trwa realistycznie? Mówisz, że jest jakiś problem, przyszła nowa partia, nie podoba ci się coś, wprowadzenie poprawek i produkt z powrotem już poprawiony.
Mhm.
Ile trwa ten proces?
To znaczy, tu jest różne, bo różni są producenci różnych rzeczy. Mamy kilka szwalni, jedni robią jerseje, inni robią spodnie długie, inni krótkie.
Mhm.
I tu zdradzę, że dużo tych firm to są były szwalnie dużych marek, nie? Więc one naprawdę mają doświadczenie.
Okej.
Nie można odesłać do Chin rzeczy.
Okej, z powrotem? Nie.
Nie można, to tak nie działa, nie? Przede wszystkim oni mają bardzo wysokie cła na import.
Okej.
Oni nie chcą, tak, zdjęcia to im wystarczy i oni działają, no i to odbywa się na zasadzie poprawimy się w następnej produkcji albo robimy jakieś rabatowanie, a tutaj no, na szczęście teraz po tych wielu latach to nie są wady, które po prostu eliminują produkt całkowicie z rynku, nie?
Czy tylko zdjęcia? No, domyślam się. Okej.
Więc to są takie drobne, że na przykład, nie wiem, logo trzeba przesunąć czy coś. Większość klientów chyba nawet nie zauważy. Nie mamy reklamacji o jakieś, wiecie, zamki, jakieś trwałości rzeczy.
Mhm.
Takie trudne rzeczy się udało już w pełni wyeliminować. Czy produkowałbym w Europie? Nie.
Okej, ale była taka obiegowa opinia jakiś czas temu, że problemem z Chinami jest to, że oni owszem produkują, ale nie są w stanie dodać nic od siebie, że przez to, że nie jeżdżą na rowerach, pojawiają się problemy nieoczekiwane.
Ale nikt, wiem o co ci chodzi, nikt nie jeździ.
Okej. To jest nieistotne.
Wiesz, w Polsce to nie jest istotne. W Polsce szwalnia czy coś nie jest istotne. Oni mają małego klienta, a TYGU jest naprawdę żuczkiem.
Mhm.
Jeżeli weźmiecie wielkie brandy, Fox, Dakine i te inne, to oni transportują to już w setkach kontenerów, nie?
Mhm. Mhm.
To jest naprawdę olbrzymie firmy, ale oni wciąż z nami rozmawiają, nie?
Mhm.
Oni wciąż ze mną rozmawiają, wszystko jest bardzo rzeczowe, zanim jest miłe, to jest rzeczowe, co ja sobie cenię.
Okej. <laughs> Okej.
Nie ma gadania o głupotach, jest bardzo dobry kontakt, jest inna kultura pracy.
Nie ma problemu, moim zdaniem nie ma problemu z jakością. To jest też za mała skala, żeby tam kogoś tam jechać, takie quality control wprowadzić.
Mhm. No.
Nie ma też sensu, słuchajcie. Oni to wszystko potrafią zdalnie ogarnąć.
Okej.
To jako cywilizacja i pomysł na świat, naprawdę jesteśmy, wydaje mi się, w takim punkcie krytycznym. Co zrobimy, nie?
To znaczy, okej, czyli rozumiem, że po prostu na tyle zdobywają przewagę konkurencyjną, że to oni rozdają karty?
Czego my chcemy w ogóle, nie?
Jak to rozumieć, to co mówisz?
Pytamy o świat, <laughs> czy o moją branżę?
No, o twoją branżę.
O moją branżę? Moja branża jest wypadkową, wydaje mi się, wszystkich innych branż.
Mhm.
Nie? Są fabryką świata.
Mhm.
W dużym skrócie, my determinujemy sukces i przyszłość produktów, marki, usług i procesów przez ekonomię, oni przez politykę.
Mhm.
Do 2022 roku obowiązywało wzrost 6%.
Mhm.
Tam partia ustaliła, że oni PKB rosną 6% rocznie.
Jaki ma być wzrost? Mhm.
Wyszli 7, tam chyba uśrednione jest 7,1.
Mhm. Mhm.
W 2022 był zjazd, bo oni co zjazd partii, Ludowej Partii Chin co 5 lat opowiadają też, jaki będzie ekonomia. No i wyobraźcie sobie, że oni zrobili 3 lata temu zjazd i stwierdzili, że spadamy na 1,5 do 3%, ale idziemy w jakość.
Mhm. Mhm. Okej.
I jak szukałem na początku kurtek, materiału na kurtek lata temu, to te membrany czy coś, no tandeta.
Mhm.
Naprawdę tandeta. Teraz to jest kosmos.
Ale rozumiem, że tak, pojawia się.
To jest kosmos. I oni to tylko, wyobraźcie sobie, że oni w 3 lata, oni teraz robią jakość. Nie? Zresztą jak ktoś pojedzie do Szanghaju, no to oni są w innej planecie. Uważam.
I rozumiem, że jeżeli pojawiają się jakieś propozycje, to wygląda tak, że oni stawiają na jakość, więc produkują nowe materiały i ty dostajesz na przykład propozycję nowych materiałów? Próbki przychodzą?
Oni pytają, co chcesz, ale też musisz sam wiedzieć, bo nikt tam ci też za rączkę, wiadomo, to jest mała firma, ale musisz sam wiedzieć, czego chcesz.
Okej. No tak. Mhm.
I ja wiadomo, zacząłem z downhillem, enduro i to był ten mój świat, ale kilka lat temu stwierdziłem, że na pewno nic nie ma sensu w dużej perspektywie być zamknięty w tej bańce. Trzeba iść, poszukać człowieka na gravelu, człowieka, który chodzi do Decathlonu się ubrać, nie zaniedbując rodzimego enduro, może downhillu już w ogóle mniej, ale takiego świata enduro, nie zaniedbując tego, że trzeba iść poszukać szerzej.
Mhm. Mhm.
I to się udało i to w zupełności możesz tam robić.
Mhm.
Możesz tam zrobić naprawdę ciuchy kosmicznej jakości i możesz to zrobić z WhatsAppa.
Okej.
Jeżeli potrzebuję nowe próbki, materiały, teraz zdradzę, że szyjemy plecak.
Mhm.
Taki jak są w modzie, to takie skopiowane od tych biegaczy górskich na rowery, co wszyscy taki jak <laughs> na gravelu ludzie jeżdżą.
Taki jak na gravelu ludzie jeżdżą. Mhm.
Ja muszę też być przekonany, a ja plecaków nie lubię.
Mhm.
Tak samo jak wprowadziliśmy Merino, a ja nie wyobrażałem sobie, że to może działać, ale no działa.
Okej.
I teraz ten plecak też dla nas, też nie lubiłem plecaków na rowerze, ale te plecaki wysokie, w sensie wysokie, które się utrzymują tu i genialna rzecz, bo tak naprawdę kroplimy pot poniżej, nie pocimy się tu, nie?
Mhm. Mhm.
Tylko ten to denerwujący pot mamy gdzieś od środka pleców i działa to, nie?
Mhm.
Ja muszę być sam przekonany, no i szyjemy plecak. I oni dostaliśmy pulę materiałów, dostaliśmy wszystko, składamy to online, wszystko się dzieje przez WhatsAppa, czy też jakieś przez wymiany w plikach, tam oni pracują na Photoshopie bardziej, ja na Corelu i tak to działa, nie?
Mhm.
I nie ma potrzeby naprawdę, żeby tam na razie jechać.
No dobrze, jest tak cudownie, a czy są jakieś wady współpracy z Chinami?
No nie no, są wady, są oczywiście wady.
No.
Są wady, ale one często wynikają z tego, że my myślimy jako Europejczycy, myślimy jak Europejczycy.
Mhm.
Chińczyk nie myśli w 17 wektorach, nie? On jest zamkniętą osobą, nie?
Takie ma doświadczenia, rozumiem.
Nie, są cywilizacją konfucjańską. Oni w ogóle inaczej myślą, nie? Ich tok myślenia jest całkowicie inny niż nasz.
Okej. Mhm.
I też się wczytałem w jakieś książki. Jest to niesamowite. I to bardzo widać w biznesie.
Okej.
Że jak ty ich idziesz, no to jak takie przykłady, chcesz coś zaprojektować, no to mówisz, że jakby Europejczyk to zrobił. Burza mózgów, wiele pomysłów, może tu, może tu, może tu nisze, jakiś taki brainstorming, wszystko. Oni tego w ogóle nie rozumieją.
No ale...
Rozumiesz, oni musi, jeżeli przesyłasz im projekt i to jest 1 do 1, i adnotację robisz przy projekcie, przy wizualizacjach, że tu bym sugerował takie, takie, on ci odpisze, nie rozumiem, co to znaczy. Czy chcesz, żebym to użył, czy nie?
Czyli masz konkret mu podać.
Rozumiesz?
Okej.
Jeżeli teraz robimy jeden buckle, jedną tą do tego może plecaka, będzie jedno zapięcie.
Mhm.
I teraz rozważamy magnetyczne, jakie i takie. Ja już się też nauczyłem, nie mogę im wysłać, zasypać ich pomysłami.
Jedno.
Jedno. Płacę za prototyp następny, trzeci, czwarty. Ale to nie chodzi o to, że oni są ubożsi intelektualnie, po prostu jest inna kultura, nie? Oni inaczej myślą, no.
No dobrze, ale czy właśnie, czy w tym momencie cała strona innowacji leży po twojej stronie?
Tak.
No to jest istotne pytanie.
Tak. Ale też muszę przyznać, że oni też się zmienili z uwagi na to, że oni, jeżeli szyją dla wielu marek, Robią produkty dla wielu firm, to oni sobie też zbierają doświadczenia.
Mhm.
I oni, jeżeli kiedyś to było nie do pomyślenia, ale oni się też szybko zmieniają. I teraz na przykład jak są jakieś takie rozmowy, wymiany zdań, to mogę już pozwolić sobie zapytać, co byś zasugerował, ale musimy to zebrać dwie, trzy rozwiązania. Nie mogę, to nie działa tak, że wyślę, proszę zaproponujcie coś. Nie ma szans. Nie ma szans.
Okej.
Oczywiście, jeżeli bym tam przesłał 100 tysięcy dolarów, to oni by powołali cały zespół ludzi, oni na pewno by to zrobili. Oni by to na pewno zrobili, ale nie ma potrzeby. TYGU, te wszystkie małe marki nasze krajowe, potem takich marek jest dużo w Czechach, na Słowacji. Każdy próbuje coś tam ugryźć tego tortu, ale czeka nas też szklany sufit, moim zdaniem, nie?
Mhm.
Że po prostu dalej już nie będziemy wiedzieć, co mamy zrobić. I potem jest efekt budowania skali albo, nie wiem, próba sprzedaży tej marki. To są trudne tematy.
Mhm.
No. Na pewno jeżeli bym został, TYGU by zostało w tym, co, nie wiem, w 2009 roku, 10, że siedzimy w tej, Boże, 20 roku, siedzimy w tej niszy enduro czy coś, nie wyszlibyśmy nic poza to, nie? Jak nie zaczęlibyśmy szukać, że są ktoś na gravelu, że ktoś jest klientem, który po prostu nie chce w lajkrze, ale on, wiecie, to widać na targach, na Joyride to widać.
Mhm. Mhm.
Tam są, wiadomo, młodzi, ale to nie jest nasz klient, nie? To znaczy, jak przyjdzie do nas taki 40-latek, on ma dziecko wkręcone i on zna te brandy, ale ten 40-45-latek, on by chciał się fajnie ubrać, nie?
Mhm. Mhm.
Jak on widzi takie top brandy, których wszyscy mają, to on nawet zauważyłem i oni też to mówią, że oni mają taki odruch, poszukam czegoś może dla siebie, nie?
Mhm. Tak, innego.
I tych ludzi jest naprawdę dużo. I mi się z nimi bardzo dobrze rozmawia na takim joyride i to jest też, oczywiście każdy klient jest ważny. Mamy też klientów, którzy, nie wiem, czy możemy wymieniać nazwy marek, ale są klienci, którzy jeździli na endurze tej w Szkocji robionej i teraz robionej.
Mhm.
No i to jest, dla nich to jest przepaść.
Mhm.
Teraz się oni dźwignęli trochę po tej fali jednak tych błędów, no ale są ludzie, którzy mają spodenki te słynne sprzed 10 lat, jak Humvee czy te single tracki, nie jesteś w stanie ich rozwalić, nie?
Mhm. 10, sprzed 10 lat, no. Humvee, tak, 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 które nie są w stanie ich rozwalić.
Sam je miałem.
Tak, to prawda. A teraz logo odpadają.
Tak, a teraz wiesz, problem z rozmiarówkami, oni po prostu przeskoczyli i bardzo dużo klientów stracili, nie?
Tak.
Tak, ale to jest moje zdanie. Jest dużo do zrobienia. Teraz tak naprawdę budowanie efektu skali, nowe produkty, ale czy TYGU zaskoczy jakimiś, wiecie, będziemy rozmawiać o lotach na Księżyc, drukarkach 3D, moim zdaniem nie ma to sensu.
A czy coś skłoniłoby cię, żeby wrócić z produkcją do Polski?
Nie widzę w ogóle nawet przestrzeni.
Okej.
Ale wiesz, co by to było? Cena? Nie. Tak ci mówię, cena.
A dostępność, nie wiem, czy są jakieś ograniczenia z dostępnością na przykład materiałów w Chinach? Ja słyszałem o takich problemach, że niektórych rzeczy nie ma po prostu.
Wiesz, pytanie, co chcesz zrobić?
Okej.
My nie uprawiamy, wiecie, nie budujemy łazików kosmicznych. My szyjemy ubrania. Masz bardzo ładną koszulkę.
Mm,
My szyjemy tylko ubrania, czy też akcesoria. Są pola do innowacji, ale wiesz, jakieś zamki, jakieś przeszycia, coś, co naprawdę, wiesz, ja też jestem rowerzystą i tego nie zaniedbuję.
Mhm.
Więc ja muszę być przekonany, nie? Jeżeli ja wiem, że z tych naszych słynnych spodenkach te kieszenie do tyłu to jest super sprawa, to one już zostaną do końca, nie? I to jest, powiem Ci i Państwu, że to jest bardzo chińskie myślenie.
Mhm.
Że oni tak jak budują samochody. Jak możecie na YouTubie zobaczyć, polscy mechanicy rozbierają chińskie auta i pokazują, jak są wykonane, na przykład ile jest wygłuszenia i tak dalej.
No. Mhm.
Ale są cięgna